Cześć. Słuchajcie, niedawno była rocznica kanału drugiego. Jeszcze prawie miesiąc temu. Zapomniałem wam całkowicie powiedzieć o tym. Ale słuchajcie, dzisiaj będą typy uczniów w szkole, część druga. Rozśmieszający. No to może Tymek mi teraz powie, ile to jest. 2 dodać 3. 2 dodać 3 równa się 6? Nie, 7. <laughs> Aha, rozśmieszam na wszystkich, żebyśmy na lekcji nie byli, żebyśmy całą lekcję poświęcili na śmianie, tak? No nie, no nie. Dobra, ostatnia szansa. No okej, okej. Złośliwy. No a więc teraz mi powie Alan, ile to jest 2 dodać 4. 25. No oj, nieładnie, idziesz do dyrektora. No dobra, Alan poszedł do dyrektora. Ale mimo wszystko, jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.